Hej, cześć, witajcie. Witam was bardzo serdecznie. Cześć, żono. <laughs> Miło, że jesteście wszyscy. Cześć, Sebastian, cześć, Żanetko. Witam, pani Aniu. Cześć, Jarek. <laughs> Dawnośmy się nie widzieli. Dzisiaj, słuchajcie, biorę przykład z naszego Rafała i będę mówił <laughs> z wana. Z centrum dowodzenia, jak to Rafał lubi nazywać. Cześć, Mateusz. Mam nadzieję, że się wszyscy dobrze macie. Mamy sobotę, mamy cudowny weekend. Zapowiadali burzę. Na razie burzy nie widać, a jest ciepło, więc jest naprawdę dobrze, bym powiedział. Nie to, żeby burze były złe, woda też jest potrzebna. Pan Bóg po coś wymyślił cały deszcz i wszystko. Ale ja lubię, jak nie pada. Chociaż wiem, że jest to potrzebne. Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, cześć, cześć. Hej, czołem. Dobrze was wszystkich widzieć. Dzisiaj taką myśl mam. Było tak ostatnimi dniami, że miałem trochę gorszy moment w swoim życiu, tak to nazwijmy. Gorszy dzień po prostu nazwijmy, tak? I wiecie co, tak sobie siedziałem gdzieś tam na Pana Boga zwracałem moje myśli. I ku memu zaskoczeniu przypomniała mi się taka część książki kiedyś, którą czytałem. Wiecie, jak mnie ktoś tam zna, to pewnie kojarzy, że ja lubię książki z gatunku fantasy. I była taka książka, w której Generalnie rzecz biorąc, opowieść o smokach i tak dalej. Ale taki element, który mi tam zapadł w pamięć i który mi się przypomniał akurat, Pawełek was wita, tam też jest Paweł. Element, który mi zapadł w głowę, to był taki akurat, który mi się przypomniał, nie zapadł mi w głowę. Ten element, który mi się przypomniał wtedy, kiedy właśnie tak siedziałem, próbowałem zwrócić moje myśli do Pana Boga, to był moment, w którym główny bohater książki tak naprawdę właśnie mówi, też ma taki gorszy czas, tak? I mówi, że, no, że ja tam się do tego nie nadaję, czemu coś tam, wiecie, czemu w ogóle tak to wygląda, a nie inaczej, nie? I wtedy właśnie smok, który go wybrał, mówi, że słuchaj, ja jakby widziałem, widzę ciebie, znam twoje życie i jakby ja nie popełniłem błędu, wiem, co robię i to powinno być dla ciebie takim wyznacznikiem, że ja cię wybrałem, nie? I wiecie, jak człowiek miał gorszy moment, to sobie pomyślałem, kurczę, ale fajnie by było mieć takie, wiecie, takiego, nie? Takiego kogoś, że właśnie mówi, że wiesz, ale ja cię wybrałem i ja wiem, że zrobiłem dobrze, nie? <laughs> I tak sobie pomyślałem wtedy, mówię, ale przecież ja mam kogoś takiego. Przecież ja właśnie do tej osoby się zwracam. Do osoby, która mnie wybrała, która mnie stworzyła. Właśnie próbuję odnieść moje myśli do Pana Boga. I mimo, że ja mam gorszy dzień, może myślę właśnie aktualnie, że wiecie, że nie nadaje się do czegoś, że czemu to wszystko tak, a nie inaczej wygląda, że chciałby może się, żeby to inaczej wyglądało. No wiecie, takie różne myśli, które przychodzą nam, kiedy mamy właśnie gorszy dzień. A Pan Bóg wtedy do mnie przychodzi i może trochę przypominając mi jakąś tam książkę, która nawet, wiecie, no zwykła książka, tak? Ale przypomina mi to, co On chce mi powiedzieć każdego dnia. I wierzę w to, że dzisiaj tym samym chce to wszystko, to chce powiedzieć do nas. Wiecie, On nas stworzył i On do nas mówi, że nie popełniłem błędu, kiedy cię tworzyłem, tak? Kiedy cię wybierałem, kiedy wiesz, jeszcze się nie narodziłeś, jeszcze się nie pojawiłeś w łonie matki, a ja już miałem pomysł na to, co jakby na ciebie. I wiecie, i nawet gdybyś był jedyną osobą na świecie, to Jezus znowu by przyszedł na świat i oddał za ciebie życie. I myślę, że to jest dobry dzień dzisiaj. Wiecie, piękny dzień tak naprawdę, żeby sobie przypomnieć o tym, że nieważne, czy mamy dzisiaj dobry dzień, czy mamy gorszy dzień, czy mamy dobry humor, czy słaby humor. Jezus dzisiaj do nas przychodzi i mówi, że ja cię wybrałem, ja cię stworzyłem i ja nie popełniłem błędu. I czy ty może to teraz dzisiaj czujesz, czy nie czujesz, zrobiłbym dokładnie to samo. I stworzyłbym cię dokładnie tak samo, bo miałem w tym plan, jak cię stworzyłem. I czy ty tego widzisz w tym momencie, czy może tego nie widzisz? Ja cię stworzyłem w ten sposób z jakiegoś powodu.
Wiecie co? I to daje taką myśl, że nawet jak jest gorszy dzień i wiecie, i może jest ciężko najzwyczajniej w świecie, to Bóg jest i On nas dopinguje. I może myśmy nigdy w życiu może nawet nie doświadczyli takiego dopingowania, więc może ciężko jest nam to sobie wyobrazić, ale Pan Bóg jest, patrzy na nas każdego dnia i mówi: dasz radę. Kolejny dzień, może ciężki, ale dasz radę. Ja wiem, co robię. Wiem, jak cię stworzyłem i wiem, do czego jesteś zdolny. Więc taka myśl, którą chciałbym się z wami podzielić i powiedzieć odwagi. Bo mamy za sobą, za swoimi plecami Boga, który nas dopinguje cały czas. I może w momentach, kiedy jest nam ciężko, ciężko jest to usłyszeć, dlatego dzisiaj wam chcę powiedzieć, dacie radę. Bóg wam mówi, że dacie radę. Jak możecie mi nie wierzyć, to uwierzcie Mu, bo On naprawdę się nie myli. Choć może na pierwszy rzut oka czasami tego nie widać, tak? Co Pan Bóg akurat tworzy, co On czyni w naszym życiu. Ale ważna informacja na dziś, myślę, że nie tylko dla mnie, ale dla nas wszystkich, jest taka, że dasz radę. Będzie dobrze. I Pan Bóg jest za twoimi plecami i cię dopinguje. Podnosi. Tak jest. Wie, co robi. Więc Duchu Święty, przychodź teraz do nas wszystkich. Przychodź do nas wszystkich. Do wszystkich tych, którzy teraz tego potrzebują. Do tych, którzy potrzebują dzisiaj twojej siły. Bo jak to Łukasz właśnie pisze, w nim, w Panu Bogu moja siła. Dokładaj sił tym, którym tych sił dzisiaj brakuje. Podnoś tych, którzy podniesienia dzisiaj potrzebują. Bo ty jesteś specjalistą w tym. Ty to robisz najlepiej. I ty wiesz, jak to zrobić tak, żeby dotarło to do każdego z nas. Do każdego z nas indywidualnie, bo ty każdego z nas indywidualnie patrzysz. Więc Duchu Święty, prosimy Cię, przychodź, podnoś, dodawaj sił. Dodawaj tego wszystkiego, czego dzisiaj może potrzebujemy. Przychodź, Duchu Święty, do wszystkich tych, którzy źle się mają, ale do wszystkich tych, którzy i dobrze się mają. Tak, żebyśmy mogli być tym, wszyscy ci, co dobrze się mają, żeby mogli być światłem właśnie, Twoim światłem dla życia każdego innego, dla tego, kto może akurat ma gorszy czas. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, że jesteś z nami, że nas nigdy nie zostawiasz, że Ty jesteś najwspanialszym kibicem naszym, takim, który nigdy się nie męczy. I tak jak ja pamiętam, kiedy mój tata zawsze przyjeżdżał na zawody, kiedy ja biegałem, tak Ty zawsze jesteś każdego dnia u poranka, kiedy się budzę, I każdego wieczoru, kiedy się kładę, jesteś. I rano mówisz, że dam radę, że poradzisz sobie. A wieczorem mówisz, że dałeś radę. Świetnie sobie poradziłeś. Upewnij nas, Duchu Świętym, w tym, żebyśmy mieli to przekonanie, że Ty jesteś zawsze z nami. Amen. Amen. Więc odwagi. Odwagi na cały kolejny dzień. Odwagi na cały weekend, a potem też na cały tydzień. Potrzebujemy Cię, Duchu Święty. Amen. Życzę Wam dobrej soboty, dobrego weekendu, dobrego czasu z Duchem Świętym u naszego boku. Trzymajcie się. Dobrze było Was zobaczyć. Dobrego weekendu. Pa, pa, pa.